To jestem ja, a przede mną stoi jakiś straszny, wąsaty woźny, który zamiast ręki ma przepychacz. A tak jak widzicie, to miejsce jest kompletnie zamknięte i nie da się stąd w żaden sposób wydostać. Oczywiście ja mam plan, jak to zrobić, bo poza tym, że możemy się powiększać, e, no chyba niestety nie tutaj, lub pomniejszać. Ej, dobra, właśnie się powiększyłem, pomniejszyłem. To jeszcze musicie w tym momencie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo pamiętajcie, że bez waszej pomocy nie dam rady tego przejść. Widziałem jeszcze, że siedzi tutaj dosłownie jakiś troll czy cyklop, który je guacamole, co jest naprawdę obrzydliwe i nie macie pojęcia, jak to śmierdzi. A w dodatku ten woźny, którego przed chwilą widzieliście, właśnie zasnął. Chyba wypił troszkę za dużo kawy. Czemu on wypił kawę nauczyciela? Nie jesteś nawet... Ej, nauczyciele, możemy skakać po jego bardzo dużym brzuszku. Jest nawet pizza, mega bym sobie zjadł taką pizzę, ale powiedzmy, że to będzie nagroda dla mnie, jeśli ukończę to obby. Więc na razie musimy się troszkę pomniejszyć. O, właśnie tak, i pójść sobie do szczurków, które są troszkę straszne, ale mam nadzieję, że mnie nie zjecie. A ja bym wam chętnie zabrał ten serek, bo ej, co jest? Ugryzła mnie właśnie! To jest dla mnie i dla was nauczka, że myszką nigdy nie zabieramy serka, a teraz skakujemy sobie do góry, żeby przejść kawałeczek dalej i tu niestety też są wszędzie pozamykane drzwi. Mam nadzieję, że nie spadną oczywiście do tej lawy, muszę być jak największy, żeby sobie to przeskoczyć i grawitacja w tym momencie jest naprawdę bardzo malutka, bo mogę wskakiwać dosłownie wszędzie, nawet na książki, do góry, na jakąś rurę, <laughs> gdzie ja teraz skoczyłem w ogóle, nie myślałem, że jest to możliwe, ale spadamy na dół, lecimy jeszcze dalej, cyk, do tego miejsca i tym razem musimy się mega, mega pomniejszyć. Może nawet do takiego naszego normalnego rozmiaru, żeby ominąć sobie wszystkie te czerwone pola. Czy dam radę tu wejść? Halo? O, dam radę i zjeżdżamy z jakiejś ogromnej zjeżdżalni. O, moja głowa, dobra, już prawie jesteśmy na miejscu. I co tu się teraz dzieje? Jakie te rury są w ogóle ogromne. Nie, czy on tutaj znowu jest? Jakie on ma okropne włosy w nosie. Obrzydliwie to naprawdę wygląda. Więc jak najszybciej stąd uciekamy. Jeden skok, drugi skok, kolejne drzwi zabrykadowane. Musimy się jeszcze bardziej, ła, powiększyć. Albo wskoczymy sobie do jego nosa, bo jest ogromny. Chociaż przejdźmy sobie po prostu dalej. Niestety przed chwilą wpadłem w kolce. Mam nadzieję, że więcej to się nie powtórzy. Mamy teraz lasery, tak jakby na samym początku, bo niestety tamte lasery zabarykadowały mi drzwi i nie byłem w stanie przez nie przejść. Te są już na szczęście troszkę większe, albo jestem po prostu mniejszy, więc damy radę to zrobić. Przechodzimy sobie, cyk, jeszcze dalej. O nie, czy on tu teraz jest? On tu teraz jest, chce mnie złapać, dobra, powiększymy się tutaj. Powiększę szybko, wskakujemy do góry. Czy on mnie da radę złapać tutaj? Na szczęście nie da rady. Nie wiem w ogóle, czy mogę wpaść w tą zieloną maść, ale sprawdzimy to sobie. O nie, wróciłem się troszeczkę. Nie, zostaw mnie, dobra, uciekamy stąd, już naprawdę bardzo blisko mnie, wskakuję do góry. Raz, dwa, no to chyba jednak się jeszcze troszkę bardziej muszę powiększyć, żeby tu wskoczyć. A teraz nie wejdę do tej wentylacji, bo jestem zbyt duży i tak co chwilę musimy się powiększać i pomniejszać, ale na szczęście udało nam się od niego uciec. On siedzi teraz tu na dole. Obym go już po prostu więcej nie zobaczył. Przejdźmy sobie teraz dalej po tej wentylacji i wyjdziemy teraz... Y, halo, czy jest tutaj gdzieś jakieś wyjście? Jest jakaś malutka dziurka, aha, czyli pomniejszamy się praktycznie do zera, żeby to spaść na dół. A skoro już spadliśmy na dół, to teraz by się przydało wrócić do góry, tylko powiększymy się na maksa, żeby to przeskoczyć. Dam radę tam jeszcze wyżej? No niestety tam nie dam rady, więc znowu musimy się pomniejszyć i tak co, w kółko mam cały czas robić. Ej, mi się tu głowa troszkę zbagowała i widzę coś w ścianach. No ale to nie jest potrzebne, bo znowu trzeba do góry, teraz trzeba znowu na dół i tak cały czas do przodu.
Mam nadzieję, że zaraz gdzieś stąd wyjdziemy, to jest chyba ostatni skok. I mamy teraz kolejną zjeżdżalnię, czy jakiś spad na dół. Dobra, musimy chyba tu po prostu wskoczyć. Jesteśmy jeszcze niżej niż byliśmy. Może jakiś sekrecik jest za boksikami, no niestety nic nie widzę. Póki co ani się nie powiększam, ani nie pomniejszam. Przeskakujemy kolejne lasery, żeby wyjść sobie do dziurki od szczura. Ciekawe, czy znowu będą takie szczurki na dole. Ledwo w ogóle się tutaj wcisnąłem, ale mamy następne lasery. Dobra, jakie w ogóle teraz mega szybko skaczę. Jeszcze jedna dziurka, co tutaj się dzieje teraz w ogóle do góry? No to wskakuję raz, skok. Oj, kolce tu jeszcze są, dobra, uważamy na te kolce, żeby przypadkiem w żadne nie wpaść. Ale z tego co widzę, to naprawdę jesteśmy dosyć wysoko. Cały czas teraz wskakiwałem do góry. Co jest teraz? Ej, czy on jest właśnie przywieszony do sufitu? Mam nadzieję, że ten woźny przypadkiem na nas nie spadnie, bo jak spadnie, to ja już na pewno stąd nie wstanę. Ej, on spadnie na to jak nic. Musimy to szybko przejść. Dobra, raz, dwa, trzy i co? Spadł na to? Nie spadł na to. To co w ogóle z nim jest nie tak? Mogę na ciebie jakoś skoczyć? Ej, wow, chyba skoczyłem do niego. A, dobra, prawie spadłem na dół. Nie będziemy wskakiwać do tego woźnego, bo zaraz mogę spaść razem z nim. A sami widzieliście, że jest dosyć duży i teraz wchodzimy sobie do labiryntu. Co to są za jakieś żółte grudki? Pójdziemy sobie może w prawo, żeby sobie lekko ominąć. Aha, to pokazuje nam chyba wyjście w ogóle z tego labiryntu. Albo jakiś skibidi toilet. Co jest teraz? Czemu woźny jest nagle toaletą? Chodźmy sobie za tymi kropeczkami. Czy one prowadzą mnie gdzieś tutaj dalej? Prowadzą w lewo. W prawo mamy kolejną toaletę skibidi. Powiększmy się może troszkę, żeby szybciej stąd wyjść. I już jesteśmy na końcu, żeby wskoczyć sobie na samą górę i przejść teraz tędy. Jestem chyba troszkę za wysoki, więc może się lekko pomniejszę, bo jest to ryzykowne, co robię. Co to jest teraz? Kolejna ogromna toaleta. Skąd tu się nagle wzięły toalety skibidi? Ej, co się stanie w ogóle do niego wskoczyć? Czekajcie, raz, skakujemy tu, witam. Chyba niestety nic złego nam zrobić nie chce, albo jednak stety. Czemu w ogóle to dobrze nam nic złego nie robi? Ej, co jest teraz? Dobra, zmniejszamy się troszkę i spadamy z zjeżdżalni do miejsca. Ej, nie, czekajcie, proszę, nie mów mi, że to jest to, czym myślę, czy to jest matematyka, widzowie, ja naprawdę nienawidzę matematyki. Mam nadzieję, że damy radę to policzyć. dwa plus dwa, czy to jest dwadzieścia dwa, cztery? Chyba cztery. trzy razy trzy to jest y, trzy miliony trzysta trzydzieści trzy, nie no to okej, to jest dziewiątka po prostu. Wejdźmy sobie do dziewiątki i dziesięć odjąć dziewięć. Mamy teraz odejmowanie, co jest bardzo ciężkie, ale to raczej nie będzie trzy kropka jeden cztery jeden pięć dziewięć, tylko jedynka. Wskakujemy sobie jedynki, do jedynki, to było dosyć proste, pomniejszamy się i dalej jesteśmy w, nie wiem w czym, wyjście na zewnątrz, wreszcie! Możemy stąd uciec do jakiegoś ogromnego miasta. Co to jest teraz? Czy mogę w ogóle spaść na dół? Coś mi się stanie? Tak, stanie mi się, lepiej nie spadajcie na dół. To może lepiej zamiast spadać po prostu powiększymy się na maksa, żeby przeskakiwać z budynku na budynek. Wiem, że na tej mapie jest jeszcze gdzieś jeden sekret i mam nadzieję, że go odnajdę, ponieważ tak jak wiecie, ja naprawdę bardzo lubię sekrety. Tu chyba się lekko wolę pomniejszyć, żeby przypadkiem z tego nie spaść. Jesteśmy coraz bliżej końca mapy. Kolejne rurki jakieś, dobra, pomniejszamy się, przechodzimy sobie po nich naprawdę bardzo spokojnie, bo nie chcę już ani razu skusić, powiększamy się, wskakujemy, cyk, raz do góry, dwa, trzy. Gdzie jest teraz ten sekret?
Ja muszę go znaleźć. Nie wiem, czy on jest na tej części mapy, ale jak nie jest tutaj, to zaraz po niego wrócimy. Bo muszę go odkryć, ale wchodzimy w tym momencie na najwyższy punkt na mapie i jest tu moja ogromna postać. Ale tak jak wam przed chwilą obiecałem, znajdziemy jeszcze secret i zobaczcie, gdzie ja w ogóle teraz jestem. Stoję na głowie tego ogromnego woźnego. Jesteśmy poza mapą i wiem, gdzie powinienem się już udać, żeby znaleźć ten naprawdę ciekawy secret. I skoro już udało mi się wrócić do środka, to pokażę wam jeszcze jedną ciekawostkę, ponieważ jeśli uda wam się przejść tą mapę do końca i wrócicie do woźnego, to już nic nie może wam zrobić. Znaczy, mogę jeszcze spróbować do niego podejść, bo jestem bardzo ciekawy, czy mnie złapie, ale mnie już nie goni, a jak się sobie do niego podejdziemy, to nie, nie złapie mnie już, nic mi po prostu nie zrobi. A ja w tym momencie przyszedłem kawałeczek dalej i jeśli przejdziemy przez tą dziurkę, to będzie tu secret, którego wcześniej po prostu nie zauważyłem. Ale uwaga, przechodzimy tutaj i powinien on się znajdywać dokładnie nad nami w tym miejscu. Więc powiększamy się na maksa, możemy teraz, uwaga, powiększyć, tak, powiększyło mnie, wskakujemy tutaj i zobaczcie, co to jest. Leży tu dziecko, chyba tego woźnego, tylko że jest to niesamowicie dziwne miejsce. W środku w ogóle jakiejś ogromnej wentylacji jest kołyska, gdzie leży sobie jakiś dzieciak. Powiedziałbym nawet, że jest to troszkę straszne, ale chcę stąd się jak najszybciej wydostać. A więc tak jak widzieliście, udało mi się przejść to obby dosłownie do samego końca i jeszcze odkryłem jedyny secret, jaki się tutaj znajdował. Wskakułem sobie jeszcze raz do góry, bo nawet nie sprawdzałem, o co tutaj do końca chodzi. Jest tylko moja ogromna postać, a czy ja w ogóle mogę być... Nie mogę być tak samo duży jak on, to jest na maksa teraz. Jestem pierwszy na tym serwerze, bo nikt inny tutaj nie grał, ale nie jest to ważne, ponieważ jestem pierwszy i przyszedłem tu do samego końca. A więc widzowie, ja wam bardzo dziękuję za to, że oglądaliście ten film do końca. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja teraz spadam na dół i widzimy się w następnym odcinku. Narka wszystkim!